Sprawdźmy, czym jeżdżą kandydaci na prezydenta Polski 2025. Rafał Trzaskowski, czyli obecny sondażowy faworyt, od lat według swoich oświadczeń majątkowych jest wierny Volvo XC70 z 2011 roku.
Natomiast jeżeli będzie mnie stać na to, to tak, wymienię kiedyś w przyszłości ten samochód na samochód dużo bardziej przyjazny dla środowiska.
Teraz druga strona i Karol Nawrocki w swoim Renault Twingo 2. Tak, Twingo. Po tym jak został przyłapany na używaniu IPN-owskiej Skody Superb do kampanijnych spraw, postanowił pokazać się w takim pokornym wozie, ale czy to rzeczywiście jego wóz, czy może nie miał nic innego pod ręką? I jako trzeci Sławomir Mentzen i on wjeżdża na grubo. Mercedes E-klasa Coupé W213 i Volvo XC90 drugiej generacji, oba samochody z 2022 roku. Luksus, wygoda, no inaczej być nie mogło. Teraz skrajna przeciwniczka, czyli Magdalena Biejat i hybrydowa Toyota Auris z 2017 roku. Ekologicznie, spokojnie, no i w miejskim tempie, ale dlaczego nie elektryk?
Jeżeli będą zakazane samochody spalinowe, to będziemy jeździć na samochodach benzynowych.
Wracamy na prawo i tu pojawia się Marek Jakubiak ze swoimi dwoma samochodami. GAZ 69 i Mercedes SL W107, czyli dwa nietuzinkowe klasyki. Szymon Hołownia? Brak auta. Grzegorz Braun? Też zero. A jak mówimy o zerze, no to przejdźmy do Krzysztofa Stanowskiego. Kandydat z YouTube'a jeździ Range Roverem Sport z hybrydą plug-in, czyli jest luksusowo, jest stylowo, ale również z tym autem wiąże się pewna afera, ponieważ parkował on na miejscu do ładowania, ale bez ładowania. Który z kandydatów waszym zdaniem pasuje do swojego auta najbardziej? Dajcie znać w komentarzu.